Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić blokadę aplikacji na telefonie HUAWEI Nova 14 Pro. Na początku przechodzimy do ustawień. Teraz wybieramy zakładkę zabezpieczeń, a tu blokadę aplikacji. Wybieramy opcję włącz, podajemy, czy chcemy używać niestandardowego kodu blokady, właśnie blokady aplikacji, czy chcemy używać tego samego hasła, które mamy ustawione jako ekran blokady. Wpisujemy właśnie to hasło, jeżeli je wybraliśmy. Następnie możemy dodać opcję, aby odcisk palca też odblokowywał właśnie aplikację. Na razie zostawmy sobie tę funkcję anulowaną. Wybieramy tutaj aplikacje, które chcemy zablokować. Na przykład niech to będzie aplikacja galerii, powiedzmy przeglądarka, galeria i kalkulator. I teraz jeżeli wejdziemy sobie do takiej aplikacji, będzie ona zablokowana, dopóki nie wpiszemy hasła. Jeżeli już wpiszemy hasło, wyjdziemy z niej, tak czy inaczej nasza aplikacja pozostanie odblokowana już przez cały czas, jeżeli podaliśmy to hasło. Jeżeli zablokujemy sobie nasz telefon i odblokujemy, nasza aplikacja znowu będzie zablokowana i znowu będziemy musieli podać do niej hasło. Wcześniej mieliśmy też opcję właśnie ustawienia odcisku palca, jako też możliwości odblokowywania naszej aplikacji. Przechodzimy więc do zabezpieczeń biometrycznych i hasła, a następnie do ID odcisku palca. Podajemy hasło do naszego telefonu i w tym miejscu mamy dostęp do funkcji blokady aplikacji. Przełączamy tę opcję na włączoną. Jeżeli to zrobimy, teraz będziemy mogli odblokować nasze aplikacje właśnie za pomocą odcisku palca. W ten sposób. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!